Rozwiążmy układ równań 4 na 4. Układ jest kwadratowy, więc można by zacząć od policzenia wyznacznika z macierzy głównej, macierzy współczynników. Wyznacznik wyjdzie zerowy, więc nie ma wyjścia, musimy użyć eliminacji Gaussa. Zaczynamy od utworzenia macierzy rozszerzonej, czyli w pierwszej kolumnie wpisujemy współczynniki przy x 2, 0, 1, 1. W drugiej kolumnie współczynniki przy y, w trzeciej przy z i w czwartej przy t. Kreska pionowa zamiast znaków równości i prawa strona układu. Tak się składa, że prawa strona jest tutaj 0, wektor zerowy, czyli notabene gwoli przypomnienia, taki układ nazywa się układem jednorodnym. Jeżeli prawa strona, ten wektor wyrazów wolnych jest wektorem zerowym, jest to układ jednorodny. Użyjemy eliminacji Gaussa, bo nie mamy wyjścia, ten wyznacznik byłby 0. I użyjmy tutaj metody kolumn jednostkowych, czyli tej praktycznej wersji, tej, która daje nam swobodę w wyborze jedynek wiodących. No, jedynek tutaj jest cała masa, niekoniecznie trzeba wybrać jedynkę, można wybrać którąś tutaj z trójek albo dwójek, to jak kto lubi, jak kto woli. No ale załóżmy, że wybierzemy tą jedynkę. Przy pomocy tejże jedynki zerujemy pierwszą kolumnę, wszystkie pozostałe elementy w pierwszej kolumnie. Tutaj są dwa niezerowe elementy, dwójka w pierwszym wierszu, czyli żeby wyzerować dwójkę z wiersza pierwszego, trzeba od W1 odjąć dwa razy ten wiersz trzeci, tą zakreśloną jedynkę. I później w wierszu czwartym, żeby pozbyć się tego elementu z wiersza czwartego, musimy po prostu odjąć od niego wiersz trzeci. Wiersz trzeci pozostaje bez zmian, więc może zacznę od przepisania. Tutaj kolumna wyrazów wolnych będzie zawsze zerowa, no ale trzeba ją przepisać dla porządku. Wiersz drugi również będzie bez zmian, więc go przepiszę. I teraz operacja W1 minus 2W3, czyli mamy 2 minus 2, 0. Oczywiście tutaj chcieliśmy mieć 0. 1 odjąć 2 będzie minus 1. Minus 1 odjąć 2 minus 3. 1 odjąć minus 2, czyli dodać 2, da nam 3 i tutaj oczywiście 0. I teraz W4 odjąć W3, czyli 1 odjąć 1, 0, 0 odjąć 1, minus 1, minus 2 odjąć 1, minus 3 i 2 odjąć minus 1, czyli 2 dodać 1 będzie 3.
I tutaj, jak widać, jakby się przyjrzeć, pierwszy i czwarty wiersz są identyczne. Drugi wiersz jest prawie że identyczny. Drugi wiersz to jest po prostu minus wiersz pierwszy albo minus wiersz czwarty, więc tutaj to nam mówi, że już trzy wiersze są identyczne, czyli dwa z nich się wyzerują. No ale dla porządku wybierzmy kolejną wiodącą jedynkę, ponieważ w pierwszym kroku wybraliśmy wiodącą jedynkę w trzecim wierszu. Ja ten wiersz zakryję, żeby nie popsuć tego, co uczyniliśmy. W każdym wierszu może być tylko jeden wiodący element, jedna wiodąca jedynka, więc go sobie zakryję i wybiorę na przykład ten element do wyzerowania drugiej kolumny. Mam tutaj trzy elementy do wyzerowania. W wierszu pierwszym trzeba się pozbyć minus jedynki, wystarczy dodać wiersz drugi. W wierszu trzecim jest jedynka, czyli od wiersza trzeciego trzeba odjąć wiersz drugi. I w wierszu czwartym jest minus jedynka, czyli trzeba dodać wiersz drugi. Wiersz drugi się nie zmieni, więc zacznę od przepisania tego wiersza. Wiersz pierwszy się oczywiście wyzeruje. Wiersz czwarty tak samo. Natomiast w wierszu trzecim po odjęciu otrzymamy 1, 1 odjąć 1, 0, 1 odjąć 3 minus 2 i minus 1 odjąć minus 3 to jest 2 i 0. Mamy dwie kolumny jednostkowe, czy dwie wiodące jedynki i dwa niezerowe wiersze. Na tym kończy się eliminacja. Mamy dwie kolumny jednostkowe. Te kolumny wskazują na zmienne zależne. Te zmienne to są x i y. I dwie kolumny bez wiodących jedynek. Te dwie kolumny wskazują na parametry. Te parametry to będą odpowiednio z i t. Tak jak w pierwszym kroku z układu równań tworzymy macierz rozszerzoną, teraz z macierzy, która została nam na końcu, możemy zapisać układ równań. W pierwszym równaniu są oczywiście 0, w drugim wierszu mamy 0x dodać y, dodać 3z, odjąć 3t równa się 0. W trzecim wierszu mamy x, dodać 0y, odjąć 2z, dodać 2t równa się 0. To są dwa równania i z tych równań możemy zapisać teraz rozwiązanie. X i y są zmiennymi zależnymi, więc zamienię tutaj kolejność, u góry zapiszę x. Z drugiego równania mamy x będzie się równało 2z odjąć 2t.
Y z pierwszego równania będzie minus 3z dodać 3t, natomiast z i t to parametry, więc mogą przyjmować dowolne wartości rzeczywiste i to jest nasze rozwiązanie. Nieskończenie wiele rozwiązań z dwoma parametrami.